Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Sobota, 27 maja. Wyliczyliście ostatnio Fixowi, że pracował parę godzin. A tu proszę, Fix musi jechać w sobotę do roboty i pewnie znów na cały dzień. Zobaczmy, co tam słychać z akumulatorem. CR-V stała, nieładowana. 12,70, tak, to jest wynik obecny. No ładnie trzyma. A nie, przepraszam, połączył się z Mazdą. To Mazda tak ładnie trzyma, aż się zdziwiłem. Niemożliwe, żeby Honda miała tyle. Także Mazda ma jednak w lepszym stanie akumulator. Widzę, że się nie może połączyć z Hondą. No, Mazda naprawdę ładnie trzyma. Nie była na żadnej ładowarce przez cały tydzień chyba. I takie napięcie. To jeszcze raz. Honda, no proszę, 12,58. No to jest ta różnica między Hondą a Mazdą. Oba auta były wczoraj dużo jeżdżone, oba bez ładowarki, oba stały całą noc. No i taka różnica w napięciu. No teraz włączyłem zapłon i 12,16 tylko. Skasujemy licznik B. Popatrzcie, jaką mam ostatnio średnią prędkość. 28 na godzinę. Dawno tak nie miałem. No bo właśnie ostatnio dużo pracuję w weekendy. No to co? Palimy. No ostatnio też niskie napięcie. 9,95, nawet ładnie. I po 3 kilometrach 36 na godzinę, 9,4. I po 5 kilometrach 38 na godzinę po mieście, niesłychane. I 8,4 spalania. 9,6 km, 43 na godzinę, 7,2. Zobaczcie, ile CR-V może spalić po Krakowie w sobotę. 10,1 km, 7,3. CR-V dwulitrowa po Krakowie.
No i jestem na miejscu. 10,6 km, 39 km na godzinę średniej prędkości. Niesamowite. W Krakowie taka prędkość. No ale cóż, to jest właśnie sobota. No i ostatecznie 7,5. Dwulitrowa CR-V. Także w zimie wam pokazywałem filmiki, gdzie było 13 litrów spalania. No ale mróz, krótka trasa. A tutaj trasa 10 km i piękne 7,5. No i po pracy. 20:13. 12 godzin pracy umysłowej. Powiem wam, że łeb mi odpada. No ale co zrobić? Jutro niedziela i z powrotem do roboty. Co tu słychać? Czyli przyjechałem ze średnią 39 na godzinę, 7,5 spalania. No to może zresetujemy, jadę prosto do domu. Nie mam już na nic siły. 10,6 km było w tą stronę, zobaczymy, czy wyjdzie to samo. No i mamy 10,5 km, 38 km na godzinę, 7,3. Czyż nie piękny wynik na takiego, powiedzmy sobie, suwa w benzynie AWD? No ale właśnie wszystko zależy od średniej prędkości. Dlatego jak ktokolwiek się odnosi do moich spalań w swoich Hondach czy Mazdach, to bardzo proszę, podawajcie średnią prędkość, bo to czyni cuda. Normalnie, przypomnę, mam około 20 na godzinę i spalanie około 10, 10,5, chociaż teraz powiem Wam, że na Castrolu cały czas schodzę poniżej 10. Jest dobrze. Dzięki, trzymajcie się.